To znaczy już mówić kwestię, czy...
Dobra. Za duży jest.
Doktor Alec Holland zarówno na filmie, jak i w komiksie pada ofiarą innego naukowca chcącego przejąć opracowaną przez niego eksperymentalną formułę. Podpalony, oblany chemikaliami, wrzucony do bagna i zostawiony na pewną śmierć, wynurza się z wody już jako pół człowiek, pół roślina. Dla postaci potwora z bagien, do tej pory szeregowego bohatera ze stajni D C Comics, film Wesa Cravena miał być szansą na drugie życie. Zaś dla samego Cravena, do tej pory związanego z branżą pornograficzną, reżysera tanich, niskobudżetowych horrorów, miała to być wejściówka, szansa na zaistnienie w Hollywood. Dzisiaj Potwór z bagien jest filmem już nieco zapomnianym, oglądanym rzadko, niesłusznie. Pamiętają go już dzisiaj chyba tylko weterani wypożyczalni kaset wideo, dlatego nasz pokaz jest tym cenniejszy.